Do is get some good grass and roll it every day for 600 years.
Hej, siemano ziomeczki, z tej strony Minecraft Stivie i dzisiaj zagramy sobie na Blitz SG. Dobra, wchodzimy na jakąś arenkę. Zobaczmy, którą by tutaj wbić. Wbijamy na tą, randomowo. Dobra. Ja lubię klasę Enderman, mam ją na drugim poziomie. Może nie jestem jakimś koksem, ale sobie lubię pograć czasami. Blitzy. Dobra, poczekamy. 10 sekund. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, startujemy. Fuck. Szybciej! Kurde, synek, depnij mu. No, dobra, dobra, dobra. I... No bez kitu, jakiego ja mam zeza. Dobra. Dobra, coś tu mamy. Aż tak łatwo nie dedniemy. Dobra. Możemy biec przed siebie. Czekamy, aż dostaniemy itemki z klasy Endermana. No i wtedy będzie już fajnie. Coś mieli, na razie jesteśmy goli i wesoli. Dobra. Szukamy jakichś skrzynek. Nie znam zbytnio tej mapy, więc też co oczekiwać, że będę jakim koksem. Ale dobra. Szukajmy skrzyneczek. Kogo tu nie ma? Koło mnie? 63 kratki ode mnie, więc na razie spoczko. Dobra. 20 osób. O, już pierwsza osoba dedła. O, dobra, mam itemki z klasy Enderman, dobra. Najbardziej ubolewam nad tym, że nie mam żadnego jedzenia. A myślę, że gdzieś jakąś skrzynkę w końcu znajdę. No bez kitu. Dobra. Dobra. Idziemy przed siebie. Może tutaj coś w tych górach znajdziemy? Kurde, już jest koniec mapy. Jeszcze żadnej skrzynki nie znalazłem. Bardziej dobrze nie umiem szukać. Ale mi laguje. A dobra, tu coś jest. Cave. Okej, dobra. Idziemy pokopać kobla. No dobra. O, jest, nice, jest skrzyneczka. I pięknie. Dobra. O, dobra, mamy jedzenie. Nawet się nie kapłem, szczerze mówiąc. Dobra, jemy sobie jabłuszko. Torcik zostawimy sobie na potem. No i będziemy dalej zwiedzali tę jaskinię. Może jeszcze jakieś skrzyneczki tutaj na nas czekają. Myślę, że byłoby fajnie. Dobra, wchodzimy coraz niżej. Boję się, że potem będziemy... Oj.
No jeszcze będę potem miał... No kurde, mol. Bez kitu. Dobra. Troll. A jeszcze będę miał potem problem z wyjściem. Też zamknięta. Kurde. Tyle skrzyneczek, a wszystkie pozamykane. Dobra. O. No bez kitu. Ale lipa. Zbytnio dużo tutaj nie pozgarnialiśmy. Oprócz tego jedzonka, które nam się bardzo przydało, więc w sumie nawet może wyszliśmy na plus z tą jedną skrzyneczką, mamy budki i jedzonko, więc nie jest źle. Tam. Wyjdźmy z tej jaskini, bo tu ciemno. Dobra, tutaj, tu, tu. Dobra, powoli jesteśmy. Na górze, o kurde. Będzie, o kurde. Będzie naprawdę problem z wyjściem. Muszę użyć mojej perełki. Chyba że... No nie, nic tu nie obcykam. Nie podskoczę aż tak wysoko, nie ma najmniejszej szansy, więc... Więc dobra, żeby stąd wyjść, musimy użyć tej perełki. Dobra. What? Dobra, tepliśmy się tutaj. A teraz tu powoli. Okej. O, nice. No, bez kitu, dobra, jesteśmy. Dobra, wychodzimy z tej jaskini i w końcu możemy spróbować kogoś zabić. No może najpierw zjemy sobie ciastko. O, nice. Ciasteczko. Nie wiem, w którą stronę szłem. Dobra, na razie jeszcze nikogo nie widać. Na razie jest chyba nuda. Myślę, że może zaraz się coś znajdzie. Oby. No kurde, bo... No kurczę mole. Nikogo tu nie ma. Dobra. Kurde, co mi się tu wyświetla jakieś. Dobra, idziemy dalej. O, jest jakaś wieża, nice. I to skok. Pięknie, jak Małysz normalnie. Dobra, o, jest jakaś wieża. Obu latarnia. Co to jest? Dobra. No, jakie lagi! O mój Boże. Lagi jak w Syrii. Dobra, a tutaj... Ale mam lagi teraz, kurde bele. Nie mam pomysłu, jak tam wejść, szczerze mówiąc. I tam chyba nawet, chyba tutaj się nawet nie... Chyba tutaj nawet się nie miałem dostać. W sumie po coś to było. Dobra. Szukajmy może, nie wiem. Chyba że perełką się tam teleportować. Nie, no nie mam perełki już. Dobra, może sobie to daruję. Bo lagi w tym miejscu są takie ogromne, że się nie da grać. A raczej na górę. No bez kitu te lagi. Raczej na górę nie wbijemy. Dobra.
Może kurę sobie Dobra, kura. Nie, nie mam szczęścia. No bez kitu 4 gracze, ja nie zabiłem jeszcze nikogo. Ale. Wszyscy mnie omijają. Dobra, może... O, jest jakaś skrzyneczka. No kurde. Ale. Znowu. Aj. Bez kitu, ja muszę... Żarło oszczędzać. Dwie skrzynki no zgarłem. 6 minut do deathmatchu. Dobra. Odcinek taki nudny, ale... Że jest coś. Dobra. Tu, tu, tu nic. Nic tu nie ma dla mnie. Halo, skrzynka. O, o. O, coś tam mam. O, coś tu jest. Dobra, super. Znaleźliśmy. O. Nie wiem, co to jest, ale coś znaleźliśmy, więc sobie tam obczaimy sobie to. Fajnie. Jest skrzyneczka. Czapka. Dobra. Dobra, idziemy dalej. Nic tu nie ma. O, ja cię... A! Wow! Ale jazda. Sprytna skrytka. Szczerze mówiąc. I już się trochę wzbogaciliśmy. Dobra. Idziemy. Dobra, tutaj nic nie ma. Też nic, więc pójdziemy sobie do góry, obczaić następne piętro. Czemu ja w ogóle z tą siekierką chodzę? Dobra. No jedzmy się. O, tu widzę, już skrzyneczka na mnie pusta czeka. Tu następna pusta na mnie. A tam następna pusta na mnie czeka. Super. Tak się cieszę z tych pustych... O, ender chest. Tak się cieszę z tych pustych skrzynek, że masakra. Normalnie. Masakrycznie się z nich cieszę. O, tutaj. Dobra, dobra. Zwracam honor. Nie wiem, po co pozbierałem te wszystkie itemki. W sumie niektóre mi są tu nawet niepotrzebne. Ale dobra. Zbieramy wszystko, nie zostawimy nic konkurencji. Dobra. Dobra. Najedliśmy się, dobra. Nie, wolę zjeść normalnie. Op. Okej, dobra, tu. Dobra, hop, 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 dobra, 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 okej, dobra. Dobra, możemy iść dalej. No kurde bele. Dobra, znowu mnie zlagowało. Dobra, idziemy dalej. Ale długa ta runda, masakra. Tu ani jednej osoby nie umiem znaleźć. Ja! Ale walka! Łopa! Nie wiem, jaki ten typu ma, szczerze mówiąc... Ech, miecz.
O, ale mam mieczor. Jo, to jest żelazny? Nie, kamienny. A! Przegraliśmy. Dobra. Niestety przegrana. Dziękuję wam za ten odcinek. Do zobaczenia. Cześć. Lajkujcie, subskrybujcie na więcej. Cześć.